Nie jest łatwo odnaleźć się w plątaninie uczuć.
Możesz mi zaufać? Tłumaczę ci, że ani ja, ani nikt inny nie wiemy, gdzie mama jest.
Nie wiem, co się dzieje. Może wody?
Wody, dobra.
Komu można zaufać?
Dobrze wyglądasz.
Mój mąż włamał się do twojego mieszkania. Znalazł plany sztolni. Zaplanowałeś to.
Kto udaje, żeby ugrać swoje?
Nagle zabrakło ci słów?
Dobrze się czujesz? Hej, Jagoda.
Co spałam?
No, to trochę mało powiedziane.
Słuchaj, ja nie jestem lekarzem, ona powinna jechać do szpitala teraz.
Chłopcy, bo udusicie mamę.
Popularny serial obyczajowy.
Urządziliśmy dzieciom niezłą jazdę.
Boję się, że teraz będzie jeszcze gorzej.
Pierwsza miłość. Od poniedziałku do piątku o 21:45 czasu środkowoeuropejskiego i o 20:20 czasu środkowoamerykańskiego w Polsat One. Nie jest łatwo odnaleźć się w plątaninie uczuć.
Możesz mi zaufać? Nie wiemy, gdzie mama jest.
Komu można zaufać?
Mój mąż włamał się do twojego mieszkania. Zaplanowałeś to.
Popularny serial obyczajowy.
Dobrze się czujesz? Hej, Jagoda.
Co spałam?
To trochę mało powiedziane.
Chłopcy, bo udusicie mamę.
Popularny serial obyczajowy.
Urządziliśmy dzieciom niezłą jazdę.
Pierwsza miłość. Od poniedziałku do piątku o 21:45 czasu środkowoeuropejskiego i o 20:20 czasu środkowoamerykańskiego w Polsat One.